Cześć, witam Was serdecznie po czterech latach. No cztery lata temu miałem taki kanał właśnie, Dawid Duisburg, pod tym samą nazwą. A cztery lata temu żona kazała mi przykręcić kran i go przykręcałem do dzisiaj. No ale go przykręciłem, to mogę Wam coś nagrać. O czym będzie ten kanał? Ten kanał będzie ogólnie o życiu w Niemczech, czy warto wyjechać do Niemiec, jak się żyje w Niemczech, jakie są przepisy w Niemczech. Jak ktoś na przykład chce wyjechać do Niemiec, bo wiem, że za moich dawnych czasów, jak nagrywałem, to dużo ludzi, znaczy dużo ludzi, no trochę ludzi wyjechało po moich wskazówkach i żyją sobie i funkcjonują w Niemczech. Jest im dobrze. Powiem Wam, jak załatwiać pewne sprawy urzędowe, jakie tu są przepisy, co warto wiedzieć, co warto zrobić, czego nie robić i tak dalej, i tak dalej. Typu Kindergeld, zameldowanie, praca i tak dalej, i tak dalej. Często oglądam sobie niekiedy takie filmy o ludziach, którzy mieszkają w Niemczech i tam niektórzy mówią to fajnie, konkretnie, a niektórzy po prostu przedstawiają jakieś niesamowite bajki, że tutaj trzeba się schylić, o tak, cyk i od razu się podnosi pieniądze. Nie, tak to nie funkcjonuje tu w Niemczech. Nigdy tak nie funkcjonowało, ale jest tu łatwiej na pewno niż w Polsce, ja tak uważam. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Powiem Wam, że e, nie będę Was zasmucał, typu dajcie mi subskrypcję i tak dalej, i tak dalej. Nie musicie tego robić. E, dajcie, wystarczy kciuk do góry i oglądajcie filmy. Jak Wam po prostu coś tam pomoże, to pomoże. Jak Wam nie pomoże, to po prostu nie oglądajcie. I tyle, no. To jest taki wstępny film. Mamy niedzielę rano, byłem po bułeczki. Gdzieś są te bułki? Aha, w aucie mam, widzicie? Tu mam w aucie bułki. Byłem po bułki. Czy warto jeździć rano po bułki, czy one też smakują w Niemczech, to Wam też powiem. Oczywiście będzie też parę takich wygłupianych filmów z żartem, nie żartem. Jedne będą poważne, jedne niepoważne. Po prostu takie na pełnym luzie. Także to jest początek. To jest znowu pierwszy film na moim kanale. Po czasie przykręcaniu <laughs> kranu. Także oko w dół, kciuk do góry. No i oglądajcie, jak Wam będzie się podobać. Filmy będą ze trzy razy w tygodniu, te dwa razy w tygodniu zobaczymy, jak czas mi pozwoli. Krany na razie wszystkie poprzykręcane, także spróbujemy to jakoś poukładać. Także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, życzę miłej niedzieli. No i co, do zobaczenia, nie? Także oko w dół, kciuk do góry. Pozdrawiam.